Witam Was serdecznie, witam wszystkie skorpiony na naszej tygodniówce. Zobaczmy, co kolejny tydzień dla Was ma. Co do Was idzie. Och, co z tymi kartami? Okej. Wasza energia. Rozłożę karty, dołożę kilka kart wyroczni i będziemy czytać. Zobaczymy, co tutaj dla Was. No, ktoś tutaj jest w energii piątki mieczy. Zobaczymy. Przeszłość. Praca nad cieniem. Sukces. Pasja. No, dużo się dzieje u Was. I jeszcze jedna karta. Konflikt. No, na to by wskazywała ta piątka mieczy, tak? Ale są też decyzje, gorąco, zimno i dużo wyborów. Czyli to może być konflikt w Was, nie z kimś. Tylko piątka mieczy to jest też poddanie się bez walki, tak jakbyście myśleli, że z góry jesteście przegrani, albo czujecie się oszukani przez kogoś. No dobrze. Dlaczego mamy piątkę mieczy? Król kielichów i siła. To jest wasza energia. Może chodzić o uczucia tutaj, tak? Ale może chodzić też właśnie o tę pasję. O coś związanego z sukcesem. No to jest jednak król. No bardzo ciekawe, bo wy jakby się wycofujecie. Ale dlaczego? Moment. Mag to jest wasza, wy się tak widzicie. I król buław i szóstka mieczy. Wy odchodzicie od czegoś tutaj. Tak jakby idziecie do jakiegoś spokojniejszego miejsca, tak? Wy swoim działaniem, tak to widzę, że jeżeli wycofacie się, nie wdacie się w ten konflikt, może w jakąś rywalizację, to dla was to będzie lepsze. To cała sytuacja się poprawi, tak? Bo wy jesteście bardzo zaangażowani emocjonalnie w tę sprawę. I szukacie w sobie siły właśnie, żeby tutaj wytrwać, tak? Wyzwanie może być cesarzowa, no, czyli osoba właśnie, może jakaś konkurencja tutaj w pracy, w związku, w jakichś relacjach.
Albo to może być wasza energia, której wy chcielibyście być, tak? Jest sprawiedliwość i umiarkowanie też, czyli być może tutaj trzeba jakiejś sprawiedliwości. Zaraz sobie zajrzymy w przeszłość, skąd to się wzięło tutaj. I balans, tak? I sprawiedliwość, i umiarkowanie to jest balans, to jest równowaga też. To są takie jasne fakty, tak? W sprawiedliwości w sądzie tam nie liczą się uczucia. Tam są potrzebne fakty. Za i przeciw, tak? Tak i nie. I musi być znaleziony balans, więc może tej równowagi tutaj w was nie ma, bo był jakiś konflikt, no i tak, to mógł być konflikt z bykiem, albo chodzi o jakieś zasady po prostu, których wy się trzymacie, tak? Albo ta osoba się trzyma. I to było, no dotyczy to współpracy, albo jakiś podstaw w związku, czegoś, co może dopiero się zaczęło. No czemu mi się, no odwracam, drugi raz mi się odwróciła. No i była wieża, <laughs> tak? Wieża chciała wyjść i wyszła. Czyli coś tutaj się zawaliło, coś tutaj jakby podcięło wam nogi. Przyszło niespodziewanie. Dotyczyło to właśnie może lojalności, może jakichś zasad właśnie, tak? Czegoś, co trwało bardzo długo i do czego wy się przykładaliście bardzo. Wy dużo serca w to włożyliście, dużo pracy. Każdy detal się liczył, każda najmniejsza rzecz. Wy tak to widzicie. Dlaczego mamy trójkę monet? Trójka buław i cesarz. No, mógłby tutaj mógł być konflikt właśnie z kimś w tej energii cesarza właśnie. To jest taka osoba, która nie znosi sprzeciwu. To jest, jeżeli chodzi o konflikt, tak, to lepiej się z nim nie kłócić po prostu. Więc może to jest też wasze patrzenie na tę sytuację właśnie w taki sposób. Lepiej się poddać, bo i tak przegram. Ale no coś tutaj się nowego zaczęło. Są dwie trójki. Co w najbliższej przyszłości? Piątka buław, czyli konflikt, kłótnia. Dlaczego mamy? Może chodzić o pieniądze i może po prostu ktoś tutaj stanie do walki o coś, o jakiś nowy początek, o pieniądze, o coś, co przyniesie to słońce. Może tutaj nastanie jakaś klarowność, coś się rozjaśni. Więc albo właśnie to jest ten dobry czas, który do was przychodzi, tak? Tylko trzeba sobie coś wywalczyć, tak? Może to nie jest właśnie konflikt, tylko to jest Trzeba coś wywalczyć, nie można się wycofać, nie można się wycofywać, bo to jest tak jakby w zasięgu ręki, tak? Tylko musicie o to zawalczyć. Co przychodzi z zewnątrz? Królowa Mieczy. To jest osoba, która wam pomoże. Ona wam może, no tak. O wow. Może być ktoś spod znaku bliźniąt tutaj. I wiecie, ta osoba wam pokaże, jak budować coś, jak coś budować od nowa, jak o coś dbać, jakby coś, co później przyniesie wam sukces. Ona wam tak jasno wskaże, bo Królowa Mieczy jest, ona odcina swoje emocje. Ona potrafi tak jasno, klarownie spojrzeć na sytuację. Jest też bardzo praktyczna. Ona dużo widzi. Więc ona wam tutaj da taką radę. To może być miłość też, tak? Mogą być decyzje, ale ja raczej tutaj tak to widzę. Wasze nadzieje lub obawy, król kielichów. Co to? A, nie, rycerz kielichów. Rycerz kielichów, król mieczy i świat. Boicie się, że tutaj będzie jakiś koniec? Że jeżeli coś powiecie, to będzie koniec. Coś tutaj zakończy, jeżeli właśnie wejdziecie w energię tego króla mieczy. Taki, no jest tutaj konflikt was wewnętrzny, bo z jednej strony jest właśnie ten król mieczy, drugi jest ten król kielichów. Może myślicie właśnie, może bardziej uczuciowo do czegoś trzeba podejść, zamiast tak właśnie surowo, tak? No albo może lepiej surowo niż właśnie uczuciowo, więc tak to u was wygląda. No, jaki rezultat? Rydwan. Sprawy zaczną się dziać szybko. Jakaś zmiana. O, głupiec. I diabeł, o rany. Jakaś naprawdę duża zmiana tutaj idzie w waszej sytuacji. Może was coś tutaj podkusić, wiecie? Żeby przestać się zastanawiać, wyjść z głowy i zadziałać po prostu. To jest właśnie, no, ten diabeł, tak? On wam tak tutaj podpowiada, żeby wejść w energię tego głupca i zadziałać właśnie w tym rydwanie. No bo wtedy tutaj właśnie przyjdzie to słońce, tak? Przyjdzie ten wasz sukces, czyli zamiast się wycofywać, działaj, po prostu zrób to, tak? Wejdź w energię głupca i no co mi tam, no najwyżej stracę, mam coś do stracenia, wiecie, to jest taka energia właśnie. Zrób to, po prostu to zrób.
Więc no tak, tutaj te karty znowu tutaj się potwierdzają. No są decyzje, tak? Jest jakiś konflikt wewnętrzny. I może to być związane właśnie z naszymi ograniczeniami, albo też z przeszłością, z naszymi doświadczeniami, tak? Z waszymi doświadczeniami, z tym, jak to właśnie, jak wcześniej rozgrywaliście takie sytuacje. Więc jeżeli wcześniej się wycofywaliście, bez walki się poddawaliście, to teraz może jest czas, żeby zrobić coś inaczej. Tak podpowiadają wam karty. Dlatego życzę wam wszystkiego dobrego. Niech ten sukces do was przyjdzie. I trzymajcie się ciepło. Pa, pa.